Nie żyje dwoje zaginionych w piątek nastolatków. Czternastoletnia Maja i piętnastoletni Wiktor. Rzeszowska policja od piątku prowadziła ich poszukiwania. Oboje wyszli rano z domów, jednak nie dotarli do swoich szkół. W sobotę wieczorem odnaleziono ich ciała. O szczegółach Aleksandra Dunajska-Minkiewicz.
Piętnastoletnia Maja z Rzeszowa wyszła z domu w piątek do szkoły, ale do szkoły nie dotarła. Ostatni raz kontaktowała się z bliskimi telefonicznie około godziny osiemnastej. Potem jej telefon był już nieaktywny. Równolegle zaginął piętnastoletni Wiktor z powiatu sanockiego. Chłopiec, kontakt z chłopcem urwał się po tym, jak wyszedł ze szkoły. Policjanci ustalili, że przyjechał do Rzeszowa i w centrum miasta spotkał się z Mają. W piątkowy wieczór ruszyły szeroko zakrojone poszukiwania. Policjanci przeczesywali dworce, pustostany, okolice Wisłoka, a strażacy za pomocą sonarów przeszukiwali dno rzeki. W poszukiwaniach brało też udział Stowarzyszenie Cywilnych Zespołów Ratowniczych z Psami STORAT. Niestety poszukiwania zakończyły się tragicznie.
Funkcjonariusze z Komendy Miejskiej Policji w Rzeszowie zostali powiadomieni o zaginięciu czternastoletniej mieszkanki Rzeszowa. Dziewczynka wyszła rano do szkoły. Ostatni kontakt z bliskimi nawiązała przed godziną osiemnastą. Równolegle policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Sanoku przyjęli zawiadomienie, zawiadomienie o zaginięciu piętnastoletniego mieszkańca powiatu sanockiego. Od tamtej pory trwały intensywne działania poszukiwawcze, w które zaangażowani byli policjanci, strażacy i ratownicy z Rzeszowskiego Stowarzyszenia z Psami STORAT. Z informacji wynikało, że nastolatkowie spotkali się w centrum Rzeszowa. Wczoraj w godzinach popołudniowych mundurowi w wyniku poszukiwań odnaleźli ich ciała. Decyzją prokuratora ciała nastolatków zostały zabezpieczone do dalszych badań.
Policja nie podaje żadnych szczegółów dotyczących okoliczności odnalezienia ciał nastolatków. Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura rejonowa w Rzeszowie i jej decyzją ciała nastolatków zostały zabezpieczone do badań sekcyjnych. Dla Wydarzeń dwadzieścia cztery Aleksandra Dunajska-Minkiewicz, Polsat News.